Hejka. Czekamy na wypożyczenie samochodu i najprawdopodobniej to będzie nasz samochód na najbliższe podróżowanie po Teneryfie. Oto miejsce, w którym mieszkam. Flamingo Club. Na środku mamy ogród. Jest to ośrodek, który polega na tym, że wynajmuje się pokoje, ale w dosyć niestandardowy sposób, ponieważ należy zainwestować wstępnie w czasy na minimum tydzień w roku przez 20 lat. Tak zwany time sharing. Tutaj mamy pięknego flaminga, jak w Helu. Chodzimy po schodach. Tutaj na środku jest dziedziniec. Wchodzimy do góry i mamy piękne miejsce. Kurortowy basen, tarasy. Można sobie poleżeć na słoneczku. Pogoda na Teneryfie zazwyczaj jest w granicach 20 stopni, 20-30 stopni i tak jest przez cały czas. Cały okrągły rok. Teraz jesteśmy przy tarasie. Można się położyć i popatrzeć na ocean. Dzisiaj wieje dosyć mocny wiatr, jesteśmy po sztormie. Na szczęście plaża już powoli oddaje, ale jeszcze wczoraj zmywało tutaj te wszystkie leżaki, które stoją. Tutaj jest piękna marina. No i wszędzie wokół hotele, palmy i ośrodki. Hejka wszystkim, Teneryfo!
Gusta que te bailas así. A mí me gusta que tú bailas. Hace tiempo que ya no es lo mismo. Hace tiempo que todo es distinto. Hace tiempo que me dejaste de querer. A mí me gusta cuando bailas. Juegas con mis sentimientos. Yo no lo puedo olvidar. Hace tiempo que me dejaste de querer. A mí me gusta que te mueves así. Es banal que no puedo sin él.
Yo no puedo que te mueves.
Cześć wszystkim.
Es banal que no puedo sin él.
Dzisiaj jesteśmy na Teneryfie. Jesteśmy pod wulkanem El Teide.
Yo no puedo esconder que no puedo sin él. Es banal que no puedo sin él. Yo no puedo esconder que no puedo sin él.
A za nami jeden wielki krater.
Me gusta. A mí me gusta cuando bailas así. Hace tiempo que ya no es lo mismo. Hace tiempo que todo es distinto. Hace tiempo que me dejaste de querer. A mí me gusta cuando bailas. Juegas con mis sentimientos. Yo no lo puedo olvidar. Hace tiempo que me dejaste de querer. A mí me gusta que te mueves sexy. Es banal que no puedo sin él.
Cudowne miejsce.
Yo no puedo esconder que no puedo sin él.
Siedzieć, polerować, zobaczyć sobie, jak leci woda spacer.
Es banal que no puedo sin él. Yo no puedo esconder que no puedo sin él.
Bardzo przecudna pogoda. Wieje, wieje, zawsze wieje, ale czasami to wieje za dużo.
A mí me gusta cuando bailas así. Y si me siento triste, cariño, a mí me gusta cuando bailas. Y si me siento solo, cariño.
Można się zatrzymać, nawdychać jodu. Świeżutkie morskie, oceaniczne powietrze.
Y si me siento triste, cariño.
Piękne skały. Czysty wiaterek.
Y si me siento solo, cariño. A mí me gusta cuando bailas así.
A chce się żyć. Morskie fale wybijają nam muzykę.
1, 1, 1.
No i w czwartek w ogóle ma nie wiać. Teoretycznie, bo obok jest dalej huragan. Ten huragan cały czas tutaj jest. I w sobotę przechodzi i jakiś tam nowy.
Does this look Good to you, mister. Well, you stare like you just saw a film star.
Więc tak wygląda prognoza pogody.
Hit third and the average cheater.
Państwo, surfowanie na tej wyspie jest trudne, a czasami bardzo ciężkie.
Does it make that heart go quicker? Hasta vista la gangsta. Well, you always wanna hit that chocha. Take a break like Chappelle on my sofa. Shake a trailer hella better than FEMA. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom, boom. When I run up on you all and I doom, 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 feel it in the and I drop it like a do you feel a lot whole and I hit that. Boys, let me see you hit that. Boys, let me see you hit that. Boys, let me see you hit that. Get to you in high-tech portals. Whoop whoop, chop screw in hotels. Clubs, cars in the street front of people. At home we can play some scruples. But tonight I gon' wait till the nightfall. Like a ninja I glide over waterfall. Get to you to give you little rock and roll. Tap tap that bed to the wall. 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 Tap tap that bed to the wall.
Hejka wszystkim, jesteśmy na wodzie w El Medano. Dzisiaj jest piękna, słoneczna pogoda. Możemy zacząć kajtować.
Instigate, I'm on your radar. Don't wanna be talking about moi, but my shit starts way more fire. Call the station quicker in the future. Every day I put up with the same shit. Girls better stay way more in the mix. Lip, lips, hips, move it a little bit. Show me how you go, feed me a little bit. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom, boom. When I run up on you all and I doom, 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 feel it in the and I drop it like a do you feel a lot whole and I hit that. Boys, let me see you hit that. Boys, let me see you hit that. Boys, let me see you hit that.
Never got love from a government man. Heading downstream to the levee giving. What can I do to get the money? We ain't got the money, we ain't getting that.
Na wody. Ło. Wszystkie zatoki przepłukane na następne 10 lat.
Heading downstream to the levee gives in, and my dreams are wearing thin. All I need is relief. I need some sympathy. Look at me, I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna. Look at me, I just can't believe what they've done to me. We could never get free. I just wanna be, I just wanna dream.
Piękny dzień. Medado, el medano. Słona woda bardzo.
All of my life been waiting. Wonder will it ever end? How long, how long till we have a friend?
W czasach, kiedy to rządzili tutaj Guanczowie, rejon ten nazywał się Anaga. Po przybiciu hiszpańskich wojsk zajęto pierwsze miejsce Tanagano, miasto, które znajduje się u wybrzeża, tam w miejscu, gdzie załamują się fale.
Yes, I feel real danger. This world ain't simple, but I'm strong. I know how to get out.
And I'll find my way, 'cause it's love, real simple, and that's how it works.
Góry Anaga charakteryzują się różnymi typami klimatu. W lasach mamy klimat deszczowy, wilgotny, a nad morzem mamy klimat suchy.
Oh, so won't you just give it up, 'cause you don't understand.
Tak jak tutaj widzimy, wszystko jest zazielenione.
Big it up, but you don't understand.
To w przypadku Teneryfy zazwyczaj znajduje się na północnej wyspie, w takich właśnie wąwozach.
And it's really nice, but you don't understand. So big it up, 'cause you don't understand.
Lasy na Teneryfie charakteryzują się bardzo bujną roślinnością, tak jak tutaj widać.
Hey, you don't understand, baby.
Możemy też zaobserwować ptaszki, które potrafią powtarzać różne gwizdanie po nas. Jesteśmy na północnej stronie, czyli największe pirackie składowisko złota. Jesteśmy w najbardziej strzeżonym historycznie skarbcu wszystkich pirackich bandziorów. Wąwóz.
Crazy world, yeah. Oh, no. Yeah. I can see your fear, 'cause this world ain't simple.
Wszystkim
But I'm strong, I know I'll it out.
palę właśnie papierosa na Los Gigantes.
And I'll find my way, 'cause it's love, it's love, it's love, it's love, it's love, yeah.
Pewnie z tej perspektywy dużo nie widzicie, ale zaraz wam pokażę cały krajobraz. Przed sobą widzę
Oh, whoa, whoa.
dużą, dużą dziurę. Wielkie fale,
So won't you just give it up, 'cause you don't understand.
port, piękne baseny i rozległy ocean, a na horyzoncie widzimy Las Palmas.
Big it up, but you don't understand. And it's really nice, but you don't understand. So big it up, 'cause you don't understand. Hey, 'cause you don't understand, baby.
Tutaj się podążamy w górę,
I feel it's falling down.
ponieważ jesteśmy w jaskini
I know I'll catch it. You crazy world, crazy world, yeah.
na gigantycznej skale.
Feel real passionate. You feel the sun comes down.
Palę papierosa jak pierwotne ludzie.
I'll make it shine, yeah. You crazy world, crazy world, yeah.
Dlaczego warto przyjechać na Teneryfę?
Oh, oh.
Teneryfa jest dosyć spokojnym miejscem.
Można powiedzieć taki kurort wypoczynkowy. Nie zaznamy tutaj dużo, dużo agresji. Jest tutaj raczej spokojnie. Spotkamy ludzi w starszym i średnim wieku. Jeśli chodzi o surfing, jest tutaj zaznaczone kilka spotów surfingowych i kitesurfingowych. Jednak większość spotów wyróżnia się tym, że są tutaj skały, ponieważ cała wyspa powstała na wulkanie. Na wulkanie El Teide. Mamy jednak sztuczną plażę w El Medano, która rozciąga się na długą odległość i mamy tam piasek. Możemy tam sobie popływać. Przy jednym z kierunków objawia się tam flat przecinający długie, ten flat przecinają długie fale, w których możemy sobie łagodnie surfować. Więc spot kitesurfingowy tutaj oceniam na mocne 9 na 10. Spokój, jaki możemy tutaj zaznać, jest boski dla ludzkiej duszy. W szczególności w takim miejscu, kiedy gigantyczne fale rozbijają się o nasze Los Gigantos. Wiatr tutaj w mojej jaskini cudownej jest nikły, ale na dole jest wiatr w granicach 20 węzłów i tak mniej więcej zazwyczaj tutaj wieje. Ponieważ z drugiej strony mamy wyspę Las Palmas. O, to tutaj swoje się dysza. Teneryfa o zmroku. Piękne miejsce. Obecnie jesteśmy w centrum handlowym. Mamy tutaj, proszę bardzo, wszystkie sklepy. Kultura europejska. Standard czystości.
¿Cuánto?
Piątkę.
¿Cuánto? 11. 11. 11?
Stwierdzili, że ojciec musi się ostrzyc, ponieważ ojciec ma słabą fryzurę. Jednak mnie ocenili, że mam perfekcyjną i nawet nie spojrzeli mi w oczy.
Confirmar que nadie me llega, la gente me niega, me dicen que se traban, se enredan, si no me quieren, pues me voy como Julieta Venegas, pa' que se me apedra la mente si el género se cierra, si no eres hombre no eres nada. Ja, ja, ja. He vivido puras fallas y ahora voy a ganar, ya no me Frente, mi historia es más, ya me robaron la paciencia, ya no voy a parar.
It's a security. I cannot. Oh no. Surferski obowiązek spełniony. Guma już nie jest urażona, wszystko gra. Możemy wracać spokojnie do domu.
Tryna see what's next.